Tomografia komputerowa i pantomografia. Stomatologia na Księżym Młynie wyposażona jest w najnowszej generacji tomograf wiązki stożkowej cbct. Tomograf posiada wyższą w porównaniu do tomografii klasycznej rozdzielczość oraz charakteryzuje go silna redukcja niebezpiecznej dawki naświetlania. Staranne przeprowadzenie procesu diagnostycznego daje znacznie większą szansę powodzenia wdrożonego leczenia. Wykonanie zdjęcia trwa kilka sekund, a dzięki doskonałej stożkowej technice wykonywania zdjęć promieniowanie w porównaniu do konwencjonalnego tomografu komputerowego jest zredukowane do minimum. Tomografia komputerowa 3D pozwala na zobrazowanie dowolnego obszaru twarzoczaszki. Dane są zapisywane w formie cyfrowej oraz nagrywane na płycie CD, którą można otworzyć na każdym komputerze. Dzięki temu każdy lekarz może to badanie odtworzyć na płycie i przeanalizować cały diagnozowany obszar. Nasza pracownia radiologiczna wyposażona jest także w najwyższej klasy aparat pantomograficzny. Pantomogram jest w stomatologii kompleksowym badaniem RTG, niosącym ze sobą wiele bardzo cennych informacji diagnostycznych, dlatego zaleca się jego wykonanie zawsze przed rozpoczęciem leczenia. Wykonując pantomogram, otrzymamy powiększone zdjęcie, tak więc wszystkie zmiany w strukturze obserwowanych elementów będą bardzo dobrze widoczne. Oprócz tego lekarz stomatolog zyskuje bardzo dokładny obraz całego przyzębia, może także dokładnie określić nieprawidłowości w budowie korzeni zębów. Zadbaj z nami o swój piękny uśmiech.